A powiedz mi, czy ty zrobiłaś ten task dla klienta, co wczoraj wysłał?
Bardzo był trudny ten task, ale zrobiłam.
Co było najtrudniejsze?
Dla mnie najtrudniejsze było to, że nie wypiłam rano kawy.
Ewidentnie było to ciężkie zadanie.
Faktycznie było ciężkie, no ale wiesz, dam radę, więc to się liczy, nie?
Iza mi wczoraj powiedziała, że ten klient bardzo liczy, że nasza współpraca się uda.
Jak ci to powiedział?
Klient jej to napisał w mailu.
LOL! <laughs>
Myślę tak długoterminowo, że ta, ta współpraca się nam opłaci.
Na pewno.
O ile damy radę z przygotowaniem wszystkich materiałów.
Powinno pójść szybko, jeżeli wypijemy kawę i dobrze się przygotujemy.
Kurczę, a ja to mi się dzisiaj matczy napiła, najlepiej takiej z malinami.
Raczej bez malin, jeśli o mnie chodzi.
Sama matcha.
Tylko matcha, ewentualnie z jakimś syropem karmelowym.
Uuu, no ale jeszcze do tego koniecznie jakieś ciastka na osłodę, bo to będzie ciężki dzień.
Vloga może zrobimy z tego.
Wow, no vlog to świetny pomysł, naprawdę. Myślę, że ludzie by chcieli zobaczyć takiego naszego vloga z, z dnia w Tears of Joy.
X O X O.
Yy, do klienta Ksokso?
Zajebisty pomysł.